Haha, kochani, witam was w trzecim odcinku serii gry Limbo. Możemy dalej zaczynać naszą przygodę z smutnym dzieciaczkiem memoskiem, takim tyłyzyłki, to takie, takie. BUM! No, ogarnięcie. Woo! Tak, tak jak przypomnienie, jak skakaliśmy. Jak szliśmy sobie grzecznie tu, to jebut! Także nie idźmy tu. Znaczy, nie stąpajmy po tym. A tak to grzecznie sobie skoczymy i jump! Woo! Nieładnie, Pongo! Nieładnie! Pongo, subskrybuj, yeah! Dobra. Jest guziczek. Ugh! O fuck! To guziczek! To na guziczek mam nie stawać? Hm. Dobra. Tak, na guziczek mam nie stawać. Okej. Okay. Eee, Okej. Czy ja tam doskoczę? Jump! Fuck it. Oh shit. Woo! Haha! Oh shit! To mnie goni. Oh fuck. Ech. Cholera! Dobra. I jump, Pongo! Yeah! No chodźcie. Shit! <laughs> Oh my ass! Oh no. Dobra.
Takie małe niewinne guziczek, a taki murder może sprawić. Rozpierdol, rozlew krwi i takie tam.
Okej. Dobra. E, na guziczek nie stawać. Ugh. Dobra. Teraz na guziczek hopnąć. I znowu. Yeah.
A ty, ty, ty głupi, ty, ty głupi!
<laughs> Okej. Każdy padł elegancko tak jak chciałem. No i możemy iść dalej.
Oj, chyba się nadziałeś. Jak szaszłyk.
<laughs> Jump! Yeah! Dobra, nie możemy, nie będziemy musieli uciekać przed tymi mongolami z hełmami z Battlefielda. Po co ja tu skoczyłem? Eee... Eee... Wózek. Okej. Chodź, wózio.
Yy, dalej cię nie mogę wziąć. Yy, dobra, to tak. O shit! Yy, aha, zjeżdżamy, dobra, dobra. Aha, i po tej lince jak wchodzę, to to się podnosi do góry, a jak skoczę? Ale i tak tam nie przejdę, więc... Okej, okej, dobra. Czyli czasówka. O nie, jestem za dobry w czasówkach! A tam jest też lina. I jakieś kolce. Damy radę! Mhm. A więc tak. Tu jumpings! Żeby nas nie pożarły kolce. Tak. Dobrze. No idzie tam w górę, jak nie idzie? I teraz chyba trzeba będzie wyrwać speeda. Nie dam rady! Nie dam! Łap to! Fuck! Czyli już wiemy. Na pewno y, y, w tą czasówkę nie dotrę tam, więc muszę jeszcze tą linę złapać tutaj. Dlatego ten buzio będzie potrzebny. Nie! Jakaś inteligencja jeszcze jest. Na pewno jakaś. Jaka to nie wiem. Fuck! Schodź, że... Nie! No! Fuck you! Eee. Jak to będzie najlepiej zrobić? Pomęczymy się. To nic. No jump! Spierdalamy jak najwyżej, bo wtedy jak najdłuższy jump będzie. O, gdzieś na taką odległość. Da się rozbujać? Nie za bardzo. Dobra. Yeah! <laughs> Yeah! Fuck yeah! Eee, fuck! Jeszcze kawałek mogłem! Nie! Dobra. Żeby to nie było monotonne i odcinki nie zajmowały po osiemdziesiąt minut, bo kurwa Volfwood nie umie skakać i wymierzać. Także do zobaczenia y, po drugiej stronie. Jo. <laughs> Udało się! Fuck yeah! Fuck yeah, bitch! Ha, możemy iść. Volfwoodzik jednak umie skakać. A w międzyczasie poszedłem sobie po ciasteczka. Mm, mm, mm. I mleczko. Mm.
No. Spierdolił jakiś dzik.
No takie dobre jedzonka sobie opierdolę grzybki halucynki.
On ma jakąś spuchę. Skocz! Daj spuchę! Mam, <laughs> mam spuchę! No i w prawo! Nie w lewo! Nie!
Słoneczko idzie, o, skaczę sobie.
E, chyba go słońce przypala. I z tego co zauważyłem, zmienia kierunek. Tak jestem spostrzegawczy bardzo. Nie skocz! Ja. Zeżryjcie mnie! Tam jest też słoneczko, no to przecież... Nie! No mnie przybali i pójdę do tej wody. A, ciągnij! A wy to możecie zjeść?
Zjedźcie sobie smacznego.
Ja, <laughs> jak nie mogą, jak mogą. Kochane robaczki. Farcik, nie farcik, dobry jest też majonezik.
Walmy sucharami na lewo i prawo, ha ha ha.
Eee, bum! Nie, nic się nie dzieje. Okej. Okay. Co tu teraz robić?
No grzybki halucynki nie dostaniesz, chodź.
Tu zwierzaku perfidny! No, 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 dobra. Mm. Mm, mm, mm. Mm. Do góry się raczej nie dostanę. Tam jest jakaś kłoda. Hmm. Coś czuję, że muszę uruchomić jakąś wodę. Zaraz się pomyśli. Hmm, może tu mam wejść, gdzie te
Grzybki halucynki, co piesek chce sobie zjeść, czy co to tam jest? Hapa!
Hmm.
O, jakie dobre!
Aha, tu złapię cię! Ha, gnój! Gnój, chodź tu! Chodź tu! Chodź tu! Chodź tu, gnój śmierdzący! O nie! Nie, przepraszam cię, ja nie chciałem! Mm. Zdychaj tam. Ty to napędziasz. A teraz jak coś zrobię? Ale faza! Eee! No, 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 o kurwa! Chyba coś zjebałem. E, e, nie wiedziałem, że przy zrypanie maszyny mogę wpływać deszcz. Dobrze wiedzieć. Dobra, mamy już deszcz. Ale czy już będzie lecieć z tego gówna? To się okaże. Mm. No ale dobre. Leci z gówna.
Hapaj! Nie!
O, poziom wody! Yeah! Woo! Jestem super, umiem!
Rozbujaj się! Ui, uu, skaczemy! Uu, uu, uu.
O, oj, oj, coś nie wyszło. Nie, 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 buddy. Tak nie będzie. Mhm.
Okej. Okay. Kłoda się teleportuje. Lolz. Damy cię tak na środek, żebym mógł skoczyć tu i tu. Okej. Okay. I hopa! Yeah! Poziom wody się obniża, okej. Czyli jednak dobrze, że chyba się rozbujałem tak.
Bujaj, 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 wora. Na traktora, hej.
Yeah, jump! O, Pongo, dobry jesteś jednak. Masz te jumpy, graj w koszykówkę, ziom.
Nie, ja nie będę grać tatusiu w koszykówkę, bo jestem smutnym dzieckiem emo, który lubi tnąć żyły sobie. Ja, ha, ha. Nie to ty to, to teraz na to.
Eee, wydziedziczam cię. Hopa. E, okej. Wiemy, że tam nie skakać. Okej. Wszystko jasne. Mm, dobra. Mhm. Okej. Idziemy dalej.
Uuu, prysznic.
Yeah, jumps! Wololololo. Wezmę sobie skrzynię. Nie wiem, na jakiego mi ta skrzynia, ale tobie ją wezmę. Nie, tam jest drabina, to po co mi skrzynia? Zostań sobie tu.
O, jakie fajne.
No shit! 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 Shit!
Cie! Uuu, dziecko! Uuu, utopiłem.
Okej. Mm. Co tu teraz trzeba zrobić? Dobra, jedno jeszcze raz. I chyba trzeba się wspinać do góry, a później mnie poziom wody podniesie, bo może się ta deska zapewnie. LOL! Zamknę cię. Nie, bo i tak się przedostanie. To chodź. <gasps> Ja wiem, co trzeba zrobić! Utop się, gnoju! Zaraz zobaczycie. Ja już wam powiem. Już wam mówię. Ej, pokazuję. <laughs> Czyli dobrze stawiałem. Jak to mówią, głupi ma zawsze szczęście. Nie, ziomy?
Tylko wyobraź to sobie, sobie, tylko wyobraź to sobie, sobie.
Dawaj! Oh yeah. Oh. Kurwa! Zrobiłem tego pe... Wasz... I Boga Minecrafta. Fuck! Jest, dobra.
No. Jest dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ja jestem małym dzieckiem, który pasie w lesie owce. Mamy drugą skrzynkę. Ona jest nam dziś potrzebna.
Uuu, <laughs> jump! Jest, fuck yeah! Zapadała się, ale się nie daliśmy. Mm, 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 dobra. Mm. Okej. Okay. My żyjemy. Mm. To jest znowu te gówno. Okej. Nie, tam nic nie ma, okej. Okay. E, okej. Dobra, dobra. Mm, co tu teraz? Skrzynka. Da się ją coś zrobić? Nie, no co jest, ej. Mm, <laughs> co tu by zrobić? Jak to zrobić? Co, co tu zrobić? To nic! Pomyślimy w następnym odcinku. Także subskrybujcie, yy, dopingujcie, lajkujcie, komentujcie.
I nie zapomnijcie na fejsie napisać, że pada śnieg, bo chyba kurwa nikt nie ma w domu okna.
Także do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!